Snajpa.
Sniper!
They found me. This was a mistake.
Wait, Mona! She had woken me up. She had calmed me down.
Okej, trzeba teraz chyba unikać okien.
And now I was being shot at. I had to catch her, find out what was going on.
Jak tam moje wyposażenie? A, cieńko za ammo. No proszę, mam nawet jakieś granaty. Jakieś koktajle Mołotowa. Aha, to mam jako drugą broń. A to sobie ustawimy. Granaty. I teraz trzecim przyciskiem myszy, czyli tą kulką mogę... Jaką kulką? Kółkiem. Rolką, o, używać. Nie, powiem wam, że fabuła jest po prostu... No takie filmy, powiedzmy, kryminalne z lat... Tam nie wiem, 70. powiedzmy. Nie no, 70. to nie, ale takie osadzone właśnie w klimatach Ameryki z tamtych lat, no to po prostu tutaj jest takie typowo to przeniesione na grę. Fantastyczna sprawa. Czy nigdy nie byłem fanem takich klimatów, ale tutaj jest to pokazane naprawdę w świetny sposób. I cieszę się, że zabrałem się za ten projekt. Okej.
Something was barring the door from the other side. They jammed the elevator.
A, może windą pojedziemy? O, zablokowane. Dobra. No to ciśniemy po schodach. Wow! Babciu. <laughs> Nie no, sorry. <laughs> A zresztą. A może jakieś medykamenty znajdziemy? Nie wiem, ja w ogóle nie przeszukuję tych szaf, więc pewnie już opuściłem tego taką masę, że... Tu na przykład mamy jeden, pięknie. Bo... No dobra. Nie wiem, czy to są w ogóle jakieś znajdźki. Bo, sorry, jakieś znajdźki, jakieś sekrety. Nie mam pojęcia. Tu była jeszcze jakaś szafa. Sobie ją otworzymy. A, może tam na jumpie? <laughs> Nie, dobra. No to idziemy tutaj. Szukamy teraz klatki schodowej. Nie, dobra. Wyjdziemy sobie przez okno. Jak hardkorowo, to hardkorowo. A, może sobie zapiszemy najpierw, bo takie balansowanie nie jest nigdy bezpieczne. A, rozumiem. Elementy zręcznościowe nawet. Aj, dobra. A nie escape. Od razu trzeba było F9. Dobra. No to nie powinno być sprawić większego problemu, tylko trzeba się pozbyć tych nie kartonów, tylko puszek z farbą czy z czymś tam. Dobra. Save'ik. I świetnie. Dobra, zapisujemy.
Muszę też wypróbować te strzelby, nie wiem, jakie one mają zasięg. Wow, dobra, po tej akcji. Być może nadają się do walki na dłuższy dystans, bo te pistolety maszynowe, no tak średnio powiedzmy. Dobra, zmieńmy to już teraz. Na śrutówkę. <laughs> Hehe, no i teraz Lupkurc jest w swoim żywiole. Wszyscy wiem, że strzelby to to, co lubię najbardziej. Dobra. I gdzie ja tutaj mam zejść? Tam gdzieś mam dojść chyba. Ale no ja tam przecież nie doskoczę na pewno. Więc... A, tu jest jakieś rusztowanko. Nie wiem, zapisuję, spróbuję skoczyć po prostu. Może uda się na jakąś... To był głupi pomysł. A jak się szybko wczytuje przynajmniej. A, no tutaj jest, proszę bardzo. A skoro wchodzimy na krótki dystans, no to lecimy. To, że tutaj śrutówka różni się tylko tym, że właśnie śrutówka jest kompletna. Też nie, to jest zupełnie inna broń, ale nieważne. A tu jest bardziej na krótki dystans, ponieważ jest większy rozrzut, powiedzmy, tej broni. Dzięki temu, dzięki tej krótszej lufie. Bo to jest normalna dubeltówka, tylko po prostu zmodyfikowana. Dobra. Wow. Max, nie szalej. Dobra, martwi mnie tylko to, że mam jedyne dwa te apteczki. Okej. A jak widzicie, na jednego hita idą. Okej, sorry na chwilę. No okej, witam was. A, chyba zaraz zdechnę. O, nawet efektowne ragdole na spowolnieniach. No nieźle. No, oczywiście dubeltówka ma swoje słabe strony, no czyli no to tylko dwa pociski w magazynku, no co jest jej bardzo dużym
They jammed the elevator.
minusem. A niestety winda cały czas zablokowana. Co to jest w ogóle? Nie wiem. Przydałoby się znaleźć jakieś medykamenty. O, tam jakaś babcia sobie stoi, a nie będziemy jej przeszkadzać. Niech se stoi. Nie ma nic lepszego do roboty jak patrzenie, jak ludzie umierają. No, intryguje mnie troszeczkę. Co tam?
Just passing through, ma'am.
Ona mówi do mnie czy koło mnie? Dobra. A, tutaj otwarte, pięknie.
No nic, przy okazji jak już tu jestem, to splądrujmy jej dom. O, come on, suń się. Ma tu jakieś komody, jakieś szafeczki. A, nic nie widzę. No nic. Wyłazimy z powrotem na gzymsik, gdzie Max czuje się oczywiście najlepiej. Zmieniając sobie na śrutóweczkę. Sporo amunicji już mamy do niej, więc nie będziemy sobie specjalnie żałować. Okej. No nie widzę drogi na dół, a z kolei do góry jak najbardziej. A, tu ten snajper strzelał.
I'd found the sniper's hideout. The room was full of surveillance equipment. They'd been spying on me for days, weeks, months even. My every action observed, recorded, analyzed. The place was the proof every paranoiac dreams of.
No okej. Jak widzicie, Max był inwigilowany przez pewien okres czasu. Pewnie nawet podczas pierwszej części. Tu jakieś jego stare rozmowy. O, pizza! Yeah! Okej, przesuniamy sobie krzesełko i posiedzimy na nim. Albo nie, dobra. Karabin snajperski, świetnie. A szkoda, że niedużo pocisków do niego. A, nie można przycelować chyba. O, to lipa. A nic, zmienię sobie na strzelbę. Aha, no dobra, słuchamy. Okej, jakieś zupełnie prywatne rozmowy.
The building trembled as in a seizure. The sound of an explosion came from the direction of my apartment.
Okej. Coś się nieciekawego dzieje. Tu jak widzicie wywoływali sobie te zdjęcia. Jest taka typowa ciemnia. Znaczy wywołali ten snajper taki, który tu obserwował Maxa od pewnego czasu. Nie, może sobie jednak zmienię na tą dubeltówkę. Zapiszę oczywiście. Dobra. Kupimy sobie kolę, wypijemy, będzie git. Max zapomni o wszystkich problemach. Interakcja nawet jest tutaj, nie ma co narzekać pod tym względem.
Uuu, świetna jest. Haha. No nie, no fantastyczna broń, naprawdę, na krótki dystans. Aj, dupa. No niestety, no jak widzicie, życie, no... Życia za dużo nie miałem. Więc ciężko tutaj się spodziewać jakichś fajerwerków z mojej strony. Bo nie mam żadnej tam apteczki, czy to, jak to się nazywa. Okej, no wyłaźcie. Mędy. O, come on. A szybkostrzelność nie jest najlepsza, ale... Nie wiem, czy to najlepsze strategie, takie stanie w środku korytarza i napierdzielanie, ale... Jak widzicie, sprawdza się. Dobra. Zapisane. O, świetnie, środki przeciwbólowe. To nie jest apteczka, to jest środek przeciwbólowy Lupkurc, pamiętaj o tym. Przydałaby się jakaś szafka z zaopatrzeniem. Pewnie odpuściłem tego naprawdę masę po drodze. A, szpyknijmy, czy nie czeka nas tam jakieś niemiłe przywitanie? Nie, nie widać. Pokój numer 5 zamknięty. No to ciśniemy ciągle do góry. O, pokój numer 6. Dziwne, jeden pokój na jedno... Na jedno piętro, no troszkę takie mało, powiedzmy, praktyczne.
I wasn't going to get through without the code. Behind the door were the suites. They weren't an improvement on the regular apartments.
Okej, Max już coś tam rozdupczył. Zadzwonimy do domofonu, może mi ktoś otworzy. Dobra, no nic. Pociśniemy tędy, zapiszemy sobie. Z tego, co zdążyłem się zorientować, nie ma tutaj automatycznych save'ów, więc... No, Max, jaka modna fryzurka. Przynajmniej dla tamtych czasów. Okej. Jeszcze przeżyła szmata, dobra. O, shit. Dobra. Jakaś przyjemna muzyczka by się przydała. O, niedobrze, niedobrze. Z takim życiem to naprawdę sobie za dużo nie ugram, no ale cóż. Okej, ty zdupczaj.
Okej.
Thanks,
Ta śrutówka naprawdę świetna broń. Muszę częściej tych granatów używać zdecydowanie. Mam ich sporo. Może na chwilę się na te uzyki przełączę.
Way out.
O, siema. Jakiś żulek. O, co my tu mamy? Jakaś elektronika. Dobra, nie, nieważne. Zabierzmy ich ammo. <laughs> Tu jakieś flaszeczki, no. A, ty tu mieszkasz, no dobra. To powodzenia w dalszej drodze życia. Okej. Tu wszędzie pozamykane, no i bardzo dobrze, taki syndrom Silent Hilla. Ale niech będzie. Mi to na rękę jak najbardziej. Tu może da się otworzyć, nie. Znaczy to jest skrzynka od prądu, ale może by tam coś, jakieś medykamenty były, no bo to jest w sumie nie aż takie dziwne, jak mogłoby się wydawać. O, świetnie. O, weźmiemy sobie obydwa. Tego nie da się otworzyć. Od razu obydwa zużyjemy, bo sytuacja tego wymaga. Zapiszmy więc. No i lećmy dalej.
Night. It's a late goodbye. Hey, hey!
NYPD. I need the code to the 7th floor door.
Sure, I know it, I know it. Wait, oh yeah, 667. <laughs> Neighbor of the beast, get it?
Yeah, I get it.
Okay.
You stay here.
Okej. A więc jak to był ten kod?
The headlight there in
667? Uuu, mam digla nawet. <laughs> Świetnie. Nawet dwa. Desert Eagle, to jest to.
on the asphalt
Broń dla prawdziwych facetów, dobra. No nic.
and my
Pociśniemy póki co z tym muzykiem. Będziemy raczej się sugerować ilością amunicji. Tak więc wracamy na siódme piętro, bo mamy ten kod do drzwi. To jest sama góra, więc... Wow, panowie. Okej, granacik. O, świetnie. Co? Dlaczego on zmienił broń? Max, dlaczego to zrobiłeś? Dobra. Uuu, Kałasznikow. Świetnie. Bardzo szybko widzę, zbieramy bronię. To jest... Mamy spory wybór, naprawdę. Jak w takich typowych oldschoolowych strzelankach, nie? Mamy po prostu tego mnóstwo pod dostatkiem. Nie wiadomo, gdzie ci bohaterzy to noszą ze sobą, ale no to jest nieważne.
Właśnie tego zabrakło ludziom w Duke Nukem Forever. Żeby on mógł nosić więcej niż dwie bronie, no bo to był po prostu bullshit. Jakiś. Okej, otwarte drzwi. Nie mam tutaj jakiejś... No ja nie wiem, skopa by przypierniczył, to by chyba te drzwi otworzył, no ale to już tam nie czepiajmy się. O! No te uzyki nawet się spisują. Spore magazynki mają. Okej. Szybka amunicja schodzi, ale to nie jest problem. Mamy tyle tej broni, że nie musimy się przejmować jakąkolwiek amunicją. Dobra. Okej. Świetnie. Piękny ragdoll. Mamy nawet pizzę, no to już w ogóle lepiej być nie może. O. Dobra, tam znowu będziemy maszerować po jakimś gzymsie. Ale najpierw przeszukajmy tutaj szafki. Bo